Po prawie pół roku pora wyjść z jaskini, a w zasadzie wrócić do jaskini, trochę tutaj poogarniać i pogarniać rowery, bo od czasu wypadku w zasadzie w ogóle się tym nie zajmowałem. W międzyczasie zdemontowałem tylko amortyzatory, poszły one do Spider Suspension i to będzie dosyć niesamowite, ale ja pierwszy raz w tym rowerze serwisowałem zawieszenie. Pierwszy raz od 3 lat, jak chłopaki to rozebrali, to ogólnie wyszło na to, że koszty są takie, jakbym miał kupić nowe zawieszenie, a że kupienie zawieszenia teraz nowego jest prawie niemożliwe, więc jest to po serwisie. Jeżeli chodzi o zawieszenie w dertówce, to jeszcze chwilę o tym powiem, jak będę bardziej potem na pumptracku, a w międzyczasie co? O, a w międzyczasie zamontuję jeszcze hamulec SLX-a i przy okazji zobaczcie, dlaczego na tym kanale nie ma tutoriali, jak należy naprawiać sprzęt. Kurwa! Dobra, mam! Ty, ja zapomniałem, jak to się robiło.
Co, że montowanie hamulca?
Ta, nie wiem, czy to się robi. Działa. Jak widzieliście, rower już mocno zmęczony, ponad 3 sezony jazdy, będzie trzeba go albo pomalować, albo coś z nim zrobić. Jeżeli chodzi o samo skracanie hamulca, to i tak będę musiał to oddać do lekkiego odpowietrzenia. Hamulec w miarę dobrze działa, ale jeżeli chcemy mieć dobry hamulec i na początku skracamy przewód, to powinniśmy go dobrze odpowietrzyć, bo potem ludzie narzekają, że sami zrobili to w domu, a hamulec dobrze nie działa. No niestety, to były bardzo chałupnicze metody i tak nie powinniśmy ogólnie robić, dlatego nie robię tutoriali. Jak widzicie, u mnie jest dużo śniegu, jedziemy godzinę ode mnie do Polanki Wielkiej, tam jest fantastyczny pumptrack i tam będziemy jeździć. Ruszyliśmy! Ze mną jest Magduszka, proszę bardzo. Magduszka będzie dzisiaj moim operatorem, żebyście zobaczyli, jak mi idzie jazda na pumptracku. A dzisiejsza jazda na pumptracku To przecież nic specjalnego jazda na pumptracku, ale dla mnie dosyć wyjątkowa, bo to moja pierwsza jazda na rowerze od ponad 5 miesięcy. Ci, co obserwują, to wiedzą, że miałem bardzo poważną kontuzję nadgarstka. No i lekarz mówi, że no może nie jest przekonany, że powinienem zacząć jeździć, ale na tyle jest dobrze, że już mogę spróbować. A dla mnie jest to o tyle ważne, że równo za miesiąc mam zamiar zacząć jeździć na rowerze górskim w Maladze. I dzisiaj prawdopodobnie jak zacznę jeździć, będę już wiedział, czy ogarnę, czy nie ogarnę, więc jedziemy dalej. No i pyk, dojechaliśmy na miejsce. Mieścina bardzo mała, ale podobno to jeden z lepszych bike parków, pump tracków w Polsce. Zresztą zobaczymy sami. Nie będę szczególnie przedłużał, pora iść jeździć. Pierwsze założenie kasku po prawie pół roku. Zobaczcie, na kasku dosyć mocne ślady po tamtej glebie są. Ogólnie kask będę zmieniał, no ale na pumptrack to myślę, że spokojnie starczy. Są ślady na kasku, zobaczymy, czy są ślady w mojej psychice, czy będę miał traumę. Ogólnie o traumach związanych z glebami, wracaniem jeszcze powiem, ale zróbmy te kilka kółek, zobaczmy, jak to będzie. No bardzo źle nie jest, to idealnie oczywiście nie jest, brakuje mi jakiegoś ruchu.
No i co?
Czuję, że w jednym momencie na nadgarstkach brakuje mi jakiegoś zakresu. Nie boli, chociaż nawet takie lekkie podskoki na stolikach poczułem troszeczkę mocniej. Na pewno muszę się trochę porozgrzewać i potem dopiero mam nadzieję, że ciało odzyska zapamiętane ruchy. Po takim czasie oczywiście wiem, jak jeździć, ale jest takie, że tak drętwo, tak że nie do końca czuję, w którym miejscu jest ruch, w którym miejscu jest dopompowanie. Czuję, że jeszcze dużo przede mną pracy, ale wydaje mi się, że powinienem być gotowy do tego, żeby za miesiąc w Maladze pojeździć, ale chyba jeszcze kilka razy na pumptrack będę musiał wsiąść. No bo jest tak dziwnie, takie kurczę, jakby chcesz, umiesz, wiesz, ale nie do końca to wchodzi. No dobra, nie ma co kombinować, trzeba ćwiczyć.
Jest całkiem nieźle. Dobra, starczy. Zobaczcie, jakie fajne miejsce. Skończycie pumptrack, możecie sobie koło tężni usiąść. Proszę Magda, pokaż, jaka tężnia ładna. No, bardzo fajne, tylko że zimą nie działa. Więc teraz służy jako ładny pomnik, obrazek. Kończę na niecałych 6 kilometrach. No i co? Człowiek wiedział, a niby się oszukiwał, czy jakoś tak było. No ogólnie miałem pewne takie oczekiwania, że będzie lepiej. Brałem pod uwagę, że będzie gorzej, a wyszło mniej więcej tak, jak powinno wyjść, czyli nie najgorzej. Tak jak powiedziałem, za miesiąc na pewno będzie dużo lepiej i w Maladze pewnie na 50% będę mógł moich możliwości już jeździć. Obstawiam w tym momencie powrót do takiej pełnej formy, może maj. Myślę, że maj to jest realny czas. Jeżeli chodzi o sam pumptrack, właśnie o nim miałem powiedzieć. Ogólnie pumptrack jest super, ale moim zdaniem niekoniecznie dla osób, które słabo jeżdżą, na pewno jest super dla osób, które jeżdżą dobrze, bo on dopiero jak się człowiek rozpędza, to nabiera takiego flow, ma bardzo dużo transferów i na pewno można cały dzień na nim jeździć, pomimo że nie jest dużym pumptrackiem, to naprawdę poskakać z jednej bandy w drugą bandę, do bowla, z bowla, z zakrętu, tych elementów naprawdę jest bardzo dużo i rzeczywiście mógłbym powiedzieć, że to jest jeden z tych pumptracków, który ma najwięcej takich możliwości, w których do tej pory byłem, a byłem naprawdę w dużych miejscach, w dużej ilości miejsc. Pumptrack zrobiony przez BT Project, czyli nie oszukujmy się, na poziomie. Ach. Dobra, wracając do tematu wracania po kontuzji. Oj, do zdrowia. Prawda, że włosy dobrze meczują mi z czapeczką. I kaskiem też meczują, tym kaskiem, który ma też ramę. No jak widzicie, naprawdę było grubo i wysypka była dosyć gruba. O samym wypadku nagram oddzielny film po kolei o tym, jak do tego doszło i wszystkich etapach powrotu do zdrowia, ale dopiero wtedy, jak wrócę do tego zdrowia w pełni. A jeżeli chodzi na przykład o dzisiejszą jazdę, psychikę, nastawienie, to czy się nie boję. To nie jest pierwszy raz i to jest taka gra i ja wiem, że wywracasz się, wracasz, wywracasz się, wracasz. I każdy, kto dłużej w tym sporcie jest, o tym wie, więc jakby nie boję się, jeżdżę do tego momentu, aż czuję opór. Boję się oczywiście, żeby się nie wywrócić, czyli jeżdżąc tak jak jeżdżąc, jak dzisiaj margines takiego błędu, żebym się nie wywrócił, jest ogromny, czyli jeżdżę na, nie wiem, 15 do 20% tego, co mógłbym jeździć normalnie. Zobaczymy, jak będzie, jak pojeżdżę trochę dłużej, zobaczymy, jak będzie w górach, ale ogólnie o psychikę się nie martwię, tylko po prostu wiem, że ważna jest praca. Jeżeli nie ma pracy, nie ma przygotowania do tego, żeby być gotowym, to nie ma sensu. Ogólnie strach jest potrzebny. Jeżeli czujecie, że nie jesteście przygotowani i się boicie, to normalne. Jeżeli czujecie, że jesteście przygotowani i się boicie, to wtedy wystarczy, że sobie powiecie, ej, jestem przygotowany, nie muszę się bać. No. A wy nie musicie się bać, tylko możecie subskrybować, dawać lajka i widzimy się w kolejnym odcinku. Jakim? Bardziej technicznym. Trzymajcie się, cześć.
Przeczyj go tam po Dartmoorze.
Gdzie jest kurwa
<laughs> Taki wielki napis masz.
No. Zmęczyłem się.
Zmienić baterię.
Cicho, cicho. Widzowie nie mogą wiedzieć, że bateria kończy. U mnie na moich... Dobra.